Wiedziałem, że to jest ta rama, gdzie trzeba ściągać a może nie. Zobaczcie. Tak wygląda ta kolumna kierownicy. Powinna być no, odrobinę bardziej prosta. Co dziwne, nie jest skorodowana. Gdzie to tu jest? Nie jest skorodowana, to jest powierzchowna rdza. Ale po prostu dostała sztycha i tyle. Więc to na pewno będzie wymienione, bo no nie jestem w stanie zostawić czegoś takiego komukolwiek.